No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik. Witam w pierwszym odcinku nowej serii Z talerza do doniczki. A dzisiaj, no jakże inaczej, opowiem Wam, jak wysadzać palmę daktylową bezpośrednio z owoców daktyli. Zapraszam na film. A teraz tak, tytułem wstępu. Jest to seria w sumie zainspirowana przez mojego syna, który zapytał mnie, czy można sadzić rośliny z owoców, które jemy. Dla mnie rzecz oczywista, ale może dla, dla niego to nie było. Dla nas pewnie wszyscy wiemy, że możemy, ale jak to zrobić? Poza tym niektóre, myślę, owoce możemy wysadzić, a wcale o tym nigdy nie myśleliśmy. Dlatego zaczniemy dzisiaj od owoców daktyli, tylko tego, że uwielbiam palmę, ale to chyba każdy wie. I teraz tak. Część roślin kupuję, bo, bo podoba mi się ich, bo są nietypowe, podoba mi się na przykład ich kształty, tak na przykład ta alokazja Dragon Scale. Część, bo uwielbiam kawę, jestem kawaholikiem, dlatego uprawiam sobie kawę z nadzieją, że kiedyś będę pił swoją własną kawę. Chociaż akurat kawy z, nawet z tych pełnych ziarenek nie wysiejemy, bo są prażone. Część roślin kupuję, tak, tu widzimy tą monsterę, tylko dlatego, że była uszkodzona w sklepie, w markecie. Kupiłem za grosze i sobie wziąłem za punkt honoru odratowanie jej. Chyba mi się udało, bo wszystkie cztery pędy puściły już nowe liście. Część roślin kupuję ze względu na nazwę. Tak, wiem, że to może być bardzo próżne, ale kupuję nazwę. Tak, kupiłem na przykład tego tutaj fikusa, Ficus elastica, a tylko dlatego kupiłem go, bo ta jego nazwa. Liście ma bardzo ciemne, a nazywa się Abidżan. Abidżan, stolica Wybrzeża Kości Słoniowej. Jestem zafascynowany Afryką i sama ta nazwa, Abidżan. Przecież to od razu kieruje nasze umysły w tamtą stronę, więc... A część roślin uprawiam z nasion. Najczęściej palmy, bo to jest chyba tylko jedyna możliwość, jak, nie chyba, na pewno, jak możemy je rozmnażać. A jeśli już palmy, które jemy, no je się troszkę więcej, można jeść kokosową, można jeść butię, no ale daktylowce, daktylowce, uprawiamy je od tysięcy lat, jedne z najwcześniej uprawianych przez ludzi owoców, które jedliśmy. I dzisiaj pokażę Wam, jak to szybko, skutecznie i bezproblemowo zrobić.
Kilka słów o palmie daktylowej. Palma daktylowa. Jest kilkanaście różnych odmian różniących się smakiem. Najpopularniejsza na chwilę obecną na świecie to jest odmiana Medjool, która chyba jest też najsłodsza, poza tym ma stosunkowo, stosunkowo duże owoce. Jak już wspomniałem, palmy daktylowe są uprawiane przez tysiące lat. Świetnie rosną w ciepłym klimacie śródziemnomorskim. Palma, żeby zaowocowała, a te owoce dojrzały, to palma wymaga przynajmniej stu dni z temperaturą powyżej trzydziestu pięciu stopni, więc nawet jeśli mamy ich w polskich ogrodach, bo znam osoby, które, które je uprawiają w ogrodach i zabezpieczają na zimę, jest mała szansa, że te owoce dojrzeją, a jeśli dojrzeją, na pewno nie będą tej jakości, które mamy z, z, cieple, z cieplejszych rejonów, dlatego tak świetnie przykładowo owocują w, nie wiem, w, w Izraelu, owocują w Egipcie, w Arabii Saudyjskiej, mnóstwo w Kalifornii, obecnie nawet Południowa Afryka, Iran. Jest ich, jest ich całe mnóstwo tych krajów, w których one mogą rosnąć. Niestety Polska, już nawet nie wspominam o Szkocji. Nie jesteśmy jednym z nich, ale taką palmę możemy uprawiać. Możemy uprawiać sobie ją na tarasie, może być w ogrodzie, jeśli zabezpieczymy na zimę, może być w szklarni, a może być nawet w domu. W domu oczywiście ona nie osiągnie pełnych rozmiarów, ale i tak przez wiele lat to może być bardzo, bardzo fajny i ciekawy projekt. A co zrobić, żeby je wysadzić? Po pierwsze, musimy, musimy, chyba nie musimy, bo chcemy. Chcemy zjeść sobie te, te owoce daktylowe. Owoce daktylowe, które możemy kupić, to są owoce suszone. Suszone są z jednego, z więcej niż jednego powodu. Po pierwsze, świeże owoce daktyli źle się przechowują. Po drugie, są dużo cięższe, więc jeśli chodzi o koszt transportu, byłoby to dużo, dużo droższe. Poza tym mają mniej słodki smak, mają, mają większą zawartość wody, dlatego te owoce się suszy. Gdy są już wysuszone, zjadamy je tylko po to, żeby ze środka dostać taką oto pestkę. I teraz, teraz co musimy zrobić? Teraz musimy te owoce zjeść. A gdy już jemy, zakładamy okulary, tak jak Kuba, i możemy sobie poczytać, czy one są zdrowe. A że są zdrowe takie owoce daktyli, to wam to gwarantuję. Są bardzo słodkie, ale wierzcie mi, badania, jak poczytałem te badania, badania, które zostały wykonane na osobach nawet z cukrzycą, wykazały, że właściwie to mają bardziej dobroczynny, dobroczynny skutek, więc śmiało można je jeść. A takie owoce poza białkiem, którego mają spore ilości, naprawdę jak na owoce mają dużo więcej białka niż większość, większość innych owoców. E, mają też dużą zawartość błonnika. Witamina C, tiamina, ryboflawina, niacyna, witamina B, kwas foliowy, witamina A, witamina E, witamina K, wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, sód i cynk.
Czyli przyjemne z pożytecznym. Owoce zjedliśmy. Jest mi bardzo słodko, <laughs> bo zjadłem ich osiem. Każda z nich zawiera około siedemdziesiąt kalorii, więc jeden posiłek mam, mam zapewniony. Swoją drogą, tak myślę. Jeśli każdy ma siedemdziesiąt kalorii, a są tak lekkie i zdrowe, to chyba fajna przekąska na, w czasie podróży, tak? No bo mało miejsca zajmują. Zdrowe i kaloryczne, w sumie nie potrzebuję teraz okularów. Jak je wysadzamy? Ja nagrałem film, dołączę tam link na górze, link całą serię, że nasiona palm wysadzał metodą woreczkową. Jeśli ktoś chce, może sprawdzić. Natomiast w takiej ilości, jak będziemy wysadzać około dziesięciu nasion, bo nie ma sensu więcej, wierzcie mi, na własne potrzeby do, do domu. Um, nie musimy tego robić. Możemy to wysadzić w zwykłej doniczce produkcyjnej, jakiejkolwiek mamy. Nie będziemy cudować się z ziemią. Kupiłem zwykłą, zwykła ziemia do rozsady nasion i sadzonek. Nie dodaję do niej nic, bo na tym stadium, wierzcie mi, takie palemki, takie nasionka nie potrzebują nic więcej. Zwykła, przepuszczalna, lekka ziemia do wysadzania. To wszystko i doniczka. Nie będziemy cudować, robimy to najprościej jak możemy. Ja na górę jeszcze nasypię żwirek, ale to tylko są moje preferencje, to nie jest mus. Ja daję ten żwirek z jednego powodu. Do większych nasion żwirek, do mniejszych, do mniejszych piasek. Na takich doniczkach często wilgotnych, bo w czasie wysiewu musimy mieć tą wilgotność zapewnioną, często tworzy się pleśń. Poza tym mogą pojawić się ziemiórki. Ziemiórki nie lubią ani piasku, ani tego żwirku na górze. Poza tym tej pleśni, ta pleśń się nie pojawi. Więc to są moje preferencje, nie jest to obowiązkowe. Czyli bierzemy zwykłą doniczkę, napełniamy ją ziemią. A co dalej zaraz opowiem. A tu teraz taka mała wstawka z przyszłości. Coś, co zrobiłem, a o czym na filmie nie powiedziałem. Gdy już zjemy te owoce, umyjmy porządnie te nasiona. Nie dlatego, że są brudne, ale dlatego, że zawierają resztki tego miąższu, tego owocu. A gdy to wysadzimy, nie chcemy, żeby jakaś pleśń czy inne dziadostwo się tam wdało, więc umyjmy te nasiona, zanim je wysadzimy. Zwykłą letnią wodą przepłuczmy wszystko. Doniczka ziemią już napełniona. I teraz co robimy? Po prostu bierzemy te nasionka i wsadzamy je do, do, do ziemi, do, do gleby. Nieważne, którą stroną, wierzcie mi, to jest zupełnie nieważne. Wsadzamy do głębokości od jednego do czterech centymetrów. Więc po prostu ja kładę takie nasionko, teraz je tam głębiej powciskam. Ja mam ich, mówię, chyba to jest jedenaście, około dziesięć, jedenaście, bo tyle było w tej małej paczce tych winogron. Daktyli.
I po prostu. Ja na razie robię tak, że one lekko wystają, żeby po prostu widzieć, czy są równomiernie mniej więcej rozmieszczone. Jest równomiernie. Dociskam. Także czubek tego nasionka jest mniej więcej centymetr pod powierzchnią ziemi. To wszystko. Już je docisnę. Robię troszkę wolniej niż normalnie. Wyrównuję tą ziemię. I to wszystko. Jeśli dajecie to jak ja, żwirek, to jest ten czas, żeby go teraz dodać. Tak jak wspomniałem kilka minut wcześniej. Ja tu dodałem około półtora centymetra. To się może wydawać dużo, ale mówię, to mi zastopuje ziemiórki, bo one nie lubią przez ten żwirek i przez piasek przechodzić. To są duże nasiona, one i tak się przebiją przez to. Poza tym będzie to bardziej dekoracyjnie wyglądało. I teraz tak, mamy to już wysadzone. Podlewam solidnie, żeby ta ziemia była mocna, dlatego mam w podstawce tą wodę z podstawki, jak już porządnie ziemia nasiąknie, ją zleję. I ta doniczka idzie w ciepłe miejsce. Nasiona daktyli lepiej kiełkują w wysokiej temperaturze. Mówiąc wysokiej, mam na myśli dwadzieścia siedem do trzydziestu pięciu stopni. Czyli jeśli mamy jakiś propagator, jakąś matę grzewczą, to możemy tam dać. Jeśli nie, no to możemy wystawić je na, gdzieś na jakiś parapet, który jest dosyć szczelny nad kaloryferem. Tudzież, tak jak ja zawsze to mówię, na górę lodówki. Góra lodówki zawsze jest cieplejsza niż cała reszta mieszkania. A jeśli nie mamy, po prostu w jakimś mie-, w miejscu, w którym będą miały stosunkowo ciepło. I czekamy. Nasiona palm mogą czasem dłużej, czasem krócej kiełkować. Daktylowce to nie jest jakaś tragedia, kiełkują w miarę, w miarę szybko. I gdy tylko pojawią się pierwsze, pierwsze liścienie, nagram kolejny film o tych daktylach. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak widzieliście, jest to bardzo proste, bardzo fajne. Jeśli nigdy nie mieliście palm, tudzież jeśli chcecie uprawiać rośliny, których, których nie myśleliście, że możecie, a które jecie w domu, czemu nie? To jest fajny projekt, to jest tani projekt, bo i tak rośliny kupujemy, te, te owoce, te warzywa, więc będziemy to robić. Mm, Poza tym fajna lekcja chyba dla, też dla dzieciaków, że się mogą nauczyć, jeśli mamy dzieci w domu, że się mogą się nauczyć, że wszystko możemy z nasion wysadzać. E, taka mała uwaga. Mm, te nasiona, które wysałem, wysadziłem, to jest Matchtool, natomiast możemy wysadzić jakiekolwiek, jakąkolwiek odmianę. Po pierwsze, tych owoców tak nie będziemy mieć.
Chyba że mieszkamy w ciepłym miejscu. A po drugie nie ma pewności, czy dokładnie ten sam. Ten, ta sama odmiana z niego wyrośnie, więc spokojnie możemy jakiekolwiek owoce wysadzić. Proszę Was, proszę Was, bo to mówię, zrobić całą serię. Jeśli możecie, napiszcie mi, czy są owoce i warzywa, które chcecie zobaczyć w takiej serii, o których, nie wiem, nie myśleliście, o których nie wiecie, jak to zrobić. Dajcie mi znać. Ja dużo takich owoców sam nie wiem, jak się wysadza, także to będzie fajny projekt, możemy to <laughs> razem robić, razem się uczyć. Ja wiem, że większość owoców, większość nasion mogę wysadzić i, i, i sobie z tym poradzę, więc będziemy testować, się uczyć. Napiszcie mi, co o tym myślicie. Napiszcie mi, mówię, co chcecie, co chcielibyście zobaczyć i co myślicie właśnie o pomyśle tej serii. A teraz już nie przedłużam, kończę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.